Raz cię zdejmował Daniel, raz cios,
Ostatnia moja opinia na temat freak fightów ogólnie podobała Wam się, ale były osoby, które bronią albo broniły tego typu wydarzenia, argumentując to w różny sposób. I to poruszę w drugiej części materiału. Natomiast teraz chcę poruszyć bardzo ważną kwestię, którą nikt nie poruszał, a jest mega poważna. Czy osoby, które to organizują, przeprowadzają badania psychologiczne na uczestnikach? Bo nie każda osoba ma na tyle silną psychikę, żeby wytrzymać ewentualną falę hejtu. I przypuszczam, po tym co widziałem wczoraj, a żeby o czymś mówić, trzeba to obejrzeć, że oni tego nie robią. Mamy przykład wczorajszej rozmowy tam na żywo i telefonów dziewczyny, która tam siedziała. Widać było po jej twarzy, po jej zachowaniu, że sobie z tym nie radzi. Z tego, co się orientuję, ta osoba miała depresję, nawet miała myśli wcześniej samobójcze. Niezależnie co zrobiła, uważam, że jej tam nie powinno być. Dlaczego? Bo uważam, że nie ma predyspozycji psychologicznych, psychicznych, aby wytrzymać ogromną falę hejtu. Będąc na świeczniku, ryzykujesz tym, że ktoś cię skrytykuje. I nie jedna osoba, która była na tym świeczniku, sobie nie poradziła z tym. Miała depresję, musiała się od tego wszystkiego wyłączyć, uciec, schować się. Więc apeluję do osób, które to organizują, aby jednak te badania psychologiczne przychodziły, a nie ukrywały i zamiatały pod dywan, bo jak dojdzie do tragedii, to wszyscy jesteście współwinni. Jest sytuacja, w której te dwie osoby siedzą plus dwóch prowadzących i nagle jest telefon osoby, człowieka, jeżeli taką osobę można nazwać człowiekiem, która jedzie po niej równo. I te trzy osoby, ta rywalka, ta dziennikarka i prowadzący siedzą cicho i wysłuchują, zamiast to przerwać. I dziwię się YouTube'owi, że tego typu materiał tam dalej siedzi, nie został usunięty, bądź nie jest od 18 lat. Co z tego, że dana osoba jest dorosła, co z tego, co zrobiła w przeszłości, nie powinna tam się pojawić, bo nie masz predyspozycji. Jeśli jestem ślepy, nie widzę w ogóle, to nie mogę jeździć samochodem, tak? Jeśli jestem gruby, nie ćwiczyłem na siłowni i chcę się pojawić na pomoście kulturystycznym, to nie płacz, że sędziowie przed startem, którzy weryfikują, czy ktoś ma predyspozycję do startów, ciebie odrzucili. I tak samo powinno być tutaj. I muszą być ludzie, którzy powinni to pilnować, powiedzieć, no więcej byśmy zarobili, ale widać, że sobie z tym nie poradzisz. Udowodnił to lekarz psychiatra. No i teraz ta druga część, to znaczy argumenty za tym, dlaczego freak fighty są super.
A ja uważam, że nie są super. Nawet w momencie, kiedy zapraszamy osoby, które są sportowcami, czyli wybielają tutaj opinię tych właśnie wydarzeń. Bardzo fajne będzie porównanie, bo najlepiej, najdobitniej można to zrozumieć. Przede wszystkim, słuchajcie, mamy stół i jest dwóch osobników, którzy obrzucają się gównem. Dosłownie, zabierają i się rzucają, tak? I trwa to, nie wiem, z 15 minut, 20 minut. Skończyli swoją imprezę i wchodzi kolejna para. Ale zamiast gówna, co zrobili? Na ten stół dali jedzenie. Wykwintne, drogie jedzenie. Ale nie posprzedali tego gówna. I oni ze sobą rozmawiają, kulturalnie spożywają w elegancki sposób, w garniakach te jedzenie. Między kurczakiem a makaronem jest gówno. Przypadkowo zatąkał tego kurczaka w tym gównie, no i sobie to je. I powiedzcie mi, czy te ostatnie spotkanie tych dwóch osób jest bardziej prestiżowe? No przecież mają garniaki, mają wykwintne jedzenie, no ale między tym wszystkim jest gówno. Nie poprawia opinii tego wydarzenia. Wręcz przeciwnie, widzimy jeszcze większą skrajność. Czyli mamy coraz lepszych zawodników, ale w międzyczasie jest coraz większa patologia. I to jeszcze zapraszają osoby, które do tego się nie nadają. Jeśli tak uważasz, zostaw łapkę w górę, no i oczywiście napisz swój komentarz, bo bardzo interesuje mnie Twoja opinia. A czy więcej o tym mówimy, tym lepiej, bo może uda nam się uratować daną osobę, która mogła źle skończyć właśnie przez to, że nie miała predyspozycji, aby tam występować. Łapy nie ma.